Witam serdecznie. Dzisiaj kolejne nagranie z miejscowości Spalona, gdzie wykonaliśmy e, tym razem montaż instalacji ogrzewania podłogowego. Nagrywałem tutaj film o rekuperacji. Rekuperacja zrobiona, teraz zrobiliśmy ogrzewanie podłogowe. E, przed nami będzie jeszcze pompa ciepła. Jesteśmy w tej chwili w pomieszczeniu technicznym, gdzie będziemy montować e, rekuperator. Będzie on tu. Widać tutaj rury do czerpni i wyrzutni. Tutaj będzie wisiała pompa ciepła. Są już przygotowane przez elektryka kabelki. Natomiast hydraulik przygotował nam wodę. Zimna woda, cyrkulacja, ciepła woda. Tutaj mamy nasze rury od rozdzielacza, które przebiegają sobie tędy. I dwa rozdzielacze na sto sześćdziesiąt metrów. Wyszło nam dwadzieścia pętli, czyli daliśmy dwa rozdzielacze po dziesięć sekcji. To jest wszystko zasilane rurą, wykonaną rurą z alupeksu trzydziestką dwójką. Tak to wygląda. Dwie sekcje. Na razie te rozdzielacze nie mają jeszcze opisu w tej górnej części tutaj. Robimy opis, na razie jest ten opis na kartce, po prostu po wylaniu posadzek, jak to pomieszczenie już będzie przygotowane, żeby ładnie wyglądało, to to wszystko zrobimy. Słuchajcie, oglądałem ostatnio taki filmik na YouTubie, czy powinniśmy robić ogrzewanie co dziesięć centymetrów, czy co piętnaście. My robimy co dziesięć, ja tam się no, nie zgadzam z pewnymi rzeczami, które usłyszałem, a, a między innymi była tam taka niezgodność, którą będę mógł Wam pokazać, udowodnić, że podobno przy takim ogrzewaniu, przy tych dwudziestu dwóch pętlach, tam bodajże chyba mówili o dwudziestu trzech, na taki domek właśnie około stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu metrów, to potrzeba nie wiadomo jakiej mocnej pompy, dwadzieścia pięć na osiemdziesiąt, żeby ona nam to wszystko pchnęła, ruszyła. My tutaj zobaczymy, bo tu będzie jednostka wewnętrzna, tu będzie zbiornik buforowy i z góry pójdzie grupa pompowa, będzie pchała nam instalację. I zobaczycie, jaką my tu pompkę wstawiamy, jaka będzie pompa. Oczywiście to będzie pompa z grupą pompową, yy, z pompą obiegową Wilo, tak jak u nas w standardzie. I tymi dwoma rureczkami zasilimy sobie te dwa rozdzielacze i pchniemy wodę na tysiąc sześćset metrów rury, na sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych. Tym, którzy nie wiedzą, to ja tylko powiem, że pompę obiegową do instalacji dobiera się w ten sposób, aby pokonała opory hydrauliczne dla najdłuższej pętli.
Czyli nawet jeżeli mielibyśmy wszystkie pętle, nie wiem, po pięćdziesiąt metrów, a jedną byśmy zrobili sto pięćdziesiąt metrów, no to po prostu to musi być tak dobrane, że ta pompka pokona opory hydrauliczne dla instalacji o stu pięćdziesięciu metrach. Ale do rzeczy, dobra, zobaczcie, jak to wygląda. I jeszcze jedna rzecz, tak się zastanawiam, sam czasami mam jakiś tam dylemat i zastanawiam się, jakby to było zrobione, jakby ta instalacja była na, na piętnastu centymetrach, a nie, a nie na dziesięciu. I jedyne, jedyne plusy, jakie ja widzę, e, no niestety nie mam możliwości jakby tego tylko zweryfikować, to co powiem to tylko teoria, ale wiem, że tak jest. E, przy rurce e, o rozstawie piętnaście centymetrów na pewno będziemy mieli wyższą temperaturę zasilania, która będzie musiała wyjść z pompy ciepła, e, niż przy zasilaniu co dziesięć stopni. Czy jest to temperatura o jeden stopień, czy jest to temperatura o półtora stopnia, nie potrafię w tej chwili powiedzieć, trzeba byłoby to wyliczyć. Pewnie są jakieś programy, z których można byłoby skorzystać. I teraz do czego zmierzam? E, U siebie w domu posiadam ogrzewanie zrobione dokładnie w ten sposób, jak robię u moich wszystkich klientów, czyli co dziesięć jesteśmy w salonie. Tu mamy wszędzie rozdziele-, układy co dziesięć centymetrów, czyli widać to ładnie na tych kratkach. A w miejscach zagęszczenia, w miejscach takich jak, e, łazienki, robimy co siedem i pół, bo nie możemy oczekiwać, że przy tym samym zagęszczeniu, czyli co dziesięć dajmy na co, co piętnaście, nie wiem, to w łazience będziemy mieli wyższą temperaturę. Żebyśmy mieli wyższą temperaturę, to trzeba dostarczyć więcej ciepła, a robimy to albo poprzez zwiększenie temperatury zasilania, co tutaj byłoby bzdurą, robimy to przez dostarczenie ilości ciepła, czyli ilości tej ciepłej wody, zagęszczając rurkę. Tu mamy kuchnię. W kuchni, jak widzicie, zrobiliśmy wszędzie. Nie robimy, nie zrobiliśmy tylko w przestrzeni, gdzie będzie, yy, będzie lodówka, piekarnik, te szafki takie stricto z żywnością, a tam, gdzie będą jakieś garki, tam, gdzie będzie zlewozmywak, tam, gdzie będą talerze, dajemy rurę wszędzie. Przejdę się po pokojach jeszcze. I jeszcze, jeszcze wrócę do, tej, do tych temperatur. Słuchajcie, przy zagęszczeniu co dziesięć ta temperatura zasilania nie przekracza nam trzydziestu stopni. Zazwyczaj jest to, e, około dwudziestu siedmiu do dwudziestu ośmiu stopni i temperatura, e, mojej podłogi jest, e, w zasadzie przez większość, e, roku między, ma około dwudziestu trzech stopni. dwudziestu trzech stopni, co mi daje około dwudziestu dwóch stopni w pomieszczeniu. Przy tych temperaturach zasilania, to, które podałem. Oczywiście nie ma problemów. Tutaj mamy łazienkę. Zobaczcie, tu to zagęszczenie jest większe, żeby było cieplej. Tak samo tu jest pod prysznic. E, też dajemy pod prysznic. W ogóle, e, zachęcamy do, e, do brodzików takich kompozytowych, które są na cały, na, na cały prysznic, na przykład z Geberita, bardzo fajna sprawa. I teraz zobaczcie, nie, nie, nie musimy robić jakby do samego końca to ogrzewanie, bo jak bierzemy prysznic, to my też stoimy od tej ściany przynajmniej te pół metra. I tu jest miejsce po prostu na jakiś odpływ liniowy, cokolwiek. To i tak nie będzie wylewane, bo to będzie szalowane. Odsuwamy się od stelaża. Przepraszam, tu było, tu jest dla wanny, tu jest, tu jest wanna, bardzo przepraszam. Tu jest stelaż do W C, a, a prysznic, prysznic mamy tutaj zrobiony. I tutaj będzie jeszcze jedna łazienka, gdzie to samo się powtarza. Tu mamy pokój, czyli zobaczcie, taki pokój. E, nie pamiętam w tej chwili, ile on ma metrów, ale mamy tutaj e, dwie pętle i te pętle nam wychodzą około osiemdziesięciu metrów, tak jak my to robimy. W każdych tych przejściach, gdzie przechodzimy do kolejnego pomieszczenia, powinniśmy dać <clears throat> arot peszel jako dylatacja, bo tutaj po prostu będzie, będzie dylatacja. W tej chwili my już tutaj mamy położone taśmy brzegowe z folią i to wszystko jest poklejone, bo w tym domu, mówię tutaj o tym sklejeniu między tą folią a, a tą częścią, w tym domu będzie posadzka anhydrytowa, więc jest to posadzka płynna, wylewana, tak zwana samopoziomująca, która wymaga e, takiej technologii pracy. No i tutaj przechodzimy do garderoby, do kolejnej łazienki i, i, i tak to, tak to u nas wygląda. Także e, wracając jeszcze do tego rozstawu dziesięć czy piętnaście, przy rozstawie co dziesięć oczywiście idzie nam więcej materiału, e, więcej e, tej rury, ale powiedzmy szczerze, nie kosztuje ona nie wiadomo ile, e, żeby, nie wiem, zrujnować nam jakoś ten budżet. E, druga sprawa, mamy niższe koszty, tem-, mamy niższą temperaturę zasilania, a więc e, niższe koszty eksploatacyjne, a zdaje się, że się przyjmuje, że o jeden stopień e, temperatura zasilania potrafi obniżyć nawet do dziesięciu stopni e, koszty eksploatacyjne. Jak ktoś ma jakąś inne zdanie na ten temat albo inną wiedzę, tylko najlepiej popartą jakimiś faktami, jakimś dokumentem, a nie wyssaną z palca, to bardzo chętnie zapraszam do dyskusji w komentarzu. To co, ja się żegnam i zapraszam na kolejne nagranie. Jeżeli film Wam się podobał, oczywiście łapka w górę czy jakiś komentarz. Fajnie było, jakby więcej ludzi zobaczyło nasze filmy. Chciałbym pokazać, jak my to robimy. Nagrywamy te filmy dla naszych klientów, dla naszych przyszłych klientów, żebyście mogli zobaczyć, jak my to robimy, jak to powinno wyglądać, czego możecie się spodziewać, jeżeli będziecie realizować takie inwestycje z nami. Także dwa rozdzielacze do ogrzewania podłogowego. Tutaj rekuperacja, tutaj będzie pompa ciepła. A ja się żegnam i do zobaczenia. Na razie, cześć.